Jesteśmy na dyrekcji. Witam serdecznie Państwa w Chełmie. Dzisiaj mamy czwartek. Mamy 21 kwietnia. To jest dyrekcja właśnie. I tutaj widzicie gmach. Na dyrekcji. Dobra, idziemy dalej. Jesteśmy na dyrekcji, widzicie. Jeszcze raz wam pokazuję dzisiaj w innym dniu. 2022 pokazuję. I to wam właśnie pokazuję, kochani moi mili. I stoją tutaj hulajnogi. Tu mamy przystanek Chełmskiej Linii Autobusowej. No i tak dalej, i tak dalej. Zawracamy. Zobaczcie, hulajnogi jak stoją na dyrekcji. Hulajnogi elektryczne. Jeszcze widać gmach. Idziemy dalej. Pokazuję wam, to pokazuję. Pokazuję to dla was, nie dla siebie. A tu widzicie pomnik Jana Pawła II z daleka. Przy gmachu. Dziękuję Państwu za uwagę. Film kończymy. Do widzenia. Cześć. W kolejnych filmach. Pa, pa.